Dzień dobry, dzisiaj shipujemy województwa. No to pierwszy ship, świętokrzyskie X łódzkie. To jest taki ship obvious, bo oba te województwa mają taki wizerunek trochę bardziej niebezpiecznych, trochę bardziej pato, więc dla mnie to jest po prostu perfect ship. No pasują do siebie po prostu jak ulał, jak smalec do orzechów. Drugi ship to jest podlaskie X lubelskie, czyli taki związek po sąsiedzku, tak wiecie, znają się od dziecka, bo obok siebie mieszkają, w sumie wiedzą o sobie wszystko, znają się też ich rodziny, więc taki mają podobne tradycje, podobne zwyczaje, więc no związek idealny po prostu. Kolejny ship to jest taki związek na odległość, czyli dolnośląskie i warmińsko-mazurskie. To jest taki, wiecie, związek, który widzą się raz tylko na jakiś czas. Są kompletnie różni, bo dolnośląskie jest takie bardziej rozwinięte technologicznie, warmińsko-mazurskie bardziej turystycznie, więc mimo różnic i tak tam coś iskrzy.